Sorki, robota goni! Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku! Haha! Nowy kostium, stary ja! Harry zostawił mi wiadomość, zanim wyjechał do Europy.
Pete, mam prośbę. Mama pracowała nad stacjami badawczymi, które niosłyby społeczną korzyść. Uruchomiłem je, ale wyjechałem i boję się, że Oscorp je wyłączy, jeśli nie dostrzeże w nich zysku. Może mógłbyś je kontrolować? Więcej szczegółów poznasz w każdej z nich. Dzięki, stary. Dopóki tam będą, będę czuł obecność mamy.
Rachunków za to nie zapłacę, ale ten projekt wiele dla niego znaczy. Zrobię, co będę mógł.
Ustawiłem w mieście kilka stacji badających powietrze. Mają mierzyć, jak to było, zanieczyszczenia, zanim osiągną toksyczny poziom. Swoją drogą, myślę, że Oscorp wolałby, żeby projekt upadł, zanim wyjdzie, że psują powietrze.
Stężenie węglowodorów policyklicznych w powietrzu jest zbyt wysokie i ciągle rośnie. Jeśli tak dalej pójdzie, ludzie zaczną umierać. Cząsteczki gromadzą się w punktach zapalnych, jak małe chmury smogu. Muszę pobrać próbki, a potem na ich podstawie ustalić źródło. Te chmury są paskudne, ale muszę się przez nie przebić. Jeśli te chmury są widoczne gołym okiem, stężenie toksyn musi być ogromne. I mam cię! Pobieram dobre próbki. To znaczy zawartość to trucizna, ale próbki dobre. <coughs> Mam! <coughs> Jakbym przytknął nos do rury wydechowej. <coughs> Napędzam tym ludziom niezłego stracha, jak zwykle. Ha, źródłem tych związków są dwa modele samochodów i wadliwy komin. Lepiej zrobię zdjęcia. To moje najlepsze zdjęcie komina. Super. Doskonałe światło. Resztą zajmie się Wydział Ochrony Środowiska. Chyba powinienem sobie sprawić zielony kostium na Dzień Ziemi. No, stacja Harry'ego właśnie ocaliła zdrowie mieszkańców. Ciekawe, jak teraz Oscorp udowodni, że jest zbędna.
Hej, Pete. Tutaj badane są organizmy morskie. Na miejscu znajdziesz leki wszelkiego rodzaju. Wpływ tych chorób jest... Żadne żywe stworzenie nie powinno przez to przechodzić.
Wygląda na to, że ryby cierpią na infekcję bakteryjną. Lepiej się tym zajmę, zanim skażone mięso trafi do sklepów. Znalazłem spray antybakteryjny, który może wyleczyć ryby. Muszę go rozpylić nad wodą. I to szybko, zanim ludzie zaczną chorować. Najpierw muszę dostać się do doków.
Pewnie to, co jest w beczkach, spowodowało problem. Trzeba je wyciągnąć z wody. Nie, to ja, wasz miły śmieciarz z sąsiedztwa. Nie, te beczki są mądrzejsze od niektórych moich przeciwników. Teraz to będzie idealne miejsce do rozpylenia. Jeśli opryskam wszystko równomiernie, prądy rozprowadzą lek na dużym obszarze. Muszę opryskać duży obszar. Ryby rozprzestrzenią lek między sobą. To bardzo ważne, bo nie jestem w stanie zapuścić się zbyt daleko. Sądząc po układzie prądów, powinienem opryskać jeszcze jeden obszar. Kolejne beczki. To na pewno źródło bakterii. Pozbędę się ich. Fajne w beczkach jest to, że do mnie nie strzelają. Minus jest taki, że tych beczek nie śmieszą moje żarty. Można rozpylać. No chodźcie, rybeczki, to wam pomoże. Właśnie dlatego nigdy nie miałem akwarium. Założę się, że ktoś to opowie Jamesonowi i będę oskarżony o zatruwanie wody. Dobra, pora znaleźć miejsce, żeby zbadać rybki i przekonać się, czy lek działa.
Są zdrowe, przynajmniej jak na ryby z doków. Zdusiliśmy w zarodku potencjalną epidemię i pozbawiliśmy Oscorp argumentów przeciwko utrzymaniu stacji.